Siemano graczu, widzę, ziewasz z nudów, ale nie martw się, za chwilę będziesz miał już w co sobie pograć. Przygotowałem specjalnie dla ciebie zestawienie 20 gier na telefon, które momentalnie wygonią nudę z twojego pokoju i już nie będziesz ziewał. Zasubskrybuj kanał, by już nigdy nie musieć się nudzić. Gotowy? Za chwilę zaczynamy nasz gamingowy seans. W tym shooterowym projekcie nie zabrakło też elementów RPG. Za każdym razem trafiamy do losowych pomieszczeń, na których końcu znajduje się skrzynia z umiejętnościami do wyboru. Gra błyszczy pod względem rozgrywki i interfejsu. Wszystko jest intuicyjne, a między poziomami nie pojawiają się żadne reklamy. Twórcy zadbali o to, żeby nikt z nas się nie nudził, będąc w trakcie gry. To naprawdę dobra zabawa. Okej, teraz przyszedł czas na wojenne klimaty. Do wyboru są dwie frakcje, Sojusz i państwa osi, Niemcy i Japonia. Na początku przechodzimy szkolenie, a potem do boju. Grafika wygląda zadowalająco, rozgrywka jest dynamiczna, chociaż silnikiem Unreal Engine 4 to nie pachnie. Ale jeśli masz ochotę przemierzać lokacje i niszczyć wrogie czołgi, to proszę bardzo. Bardzo dobra strzelanka. Główny bohater kontynuuje swoją podróż po świecie, w którym epidemia wirusa zombie jest już w końcowej fazie, ale nadal musisz mieć się na baczności, musisz być bezwzględny. Wypracuj w sobie uważność i oczekuj co sekundę na atak jakiegoś wroga. Celność i koncentracja pomogą ci przedzierać się z jednego miejsca w drugie, a to jest bardzo ważne. Myślę, że ta gra zadowoli twoje shooterowe serducho. Jest to ciekawa gra, w której możesz uratować dinozaury przed ich ponownym wyginięciem. I po co chodzić do szkoły, jak można zostać elitarnym treserem dinozaurów? Uratowane dinozaury możesz wykorzystać w walce ze złośliwymi najemnikami, groźnymi kłusownikami i złowrogimi naukowcami, którzy chcą wsadzić twoich pupilów do probówek. Kto wie, może nawet i ciebie. Gra ma dla ciebie wiele do zaoferowania, o ile masz iPhone'a. Szkoda, że dla chińskiego rynku nie jesteśmy aż tak ważni i jest on tak daleko, bo tworzą niesamowite gry na telefon. Produkcja bazuje na przetrwaniu w nieprzyjaznym środowisku. Podobnie jak w innych grach tego typu będziesz zbierał, strzelał i rozmawiał z innymi NPC. Gra ma niezwykle rozwiniętą grafikę 3D, co nie? Jest to miód na nasze oczy, tylko żeby nasz telefon nie ześwirował przy tym cudzie, bo gra jest pełna wrażeń i akcji, a to jest wymagające od naszej baterii. To jest zabawny symulator gorączki naftowej XIX wieku w północnej Ameryce. Czas zainwestować wszystkie swoje pieniądze i siły w wydobycie czarnego złota. Masz duże szanse, aby stać się odnoszącym największe sukcesy przemysłowcem naftowym. Wydobywaj i sprzedawaj ropę. Monitoruj rynek, aby zawierać korzystne transakcje. Kupuj nowe ziemie i przebijaj się do środka. To nie będzie łatwe, konkurencja zrobi wszystko, by cię pokonać. To będą godziny dobrej zabawy.
Jest to gigantyczna produkcja. Do gier z taką rozdzielczością warto, żeby telefony gamingowe wyglądały jak małe przenośne monitory, bo to wygląda serio imponująco. Gra zawiera dość rozbudowany system personalizacji postaci, a także możliwość podróżowania po rozległym świecie. Nie tylko po ziemi, ale także po niebie i morzu. W dodatku gra jest mega, mega płynna. Podobnie jak w Genshin Impact możesz zanurzyć się w lokacjach przesiąkniętych duchem mitologii wschodu. Jest to fascynujący western, w którym pojawiają się elementy skradanki, w którym trzeba zadbać o los małego chłopca. Sześcioletnie dziecko straciło matkę porwaną przez bandytów. Okropna sprawa, ale chłopak nie zamierza pogodzić się ze stratą. Wyrusza odszukać i odbić matkę, ale nie jest świadomy niebezpieczeństw, które go czekają. Mam nadzieję, że mu w tym pomożesz, bo bez ciebie sobie na pewno nie poradzi. Gra na Androida, w której będziesz eksplorować nieznaną przestrzeń, aby poznać historię planet, a także znaleźć inteligentne życie na którejkolwiek z nich. Zbuduj niezawodny statek, zmodyfikuj go, mądrze korzystaj z dostępnych funkcji i działaj szybko w przypadku nieoczekiwanych zdarzeń. Wykonuj zadania, których złożoność będzie stale rosła, jak i pieniądze, które za nie dostaniesz. Nazwij mnie wariatem, ale naprawdę spodobała mi się ta gra. Raczej nie chciałbym skończyć jako operator wózka widłowego, ale na pewno jest to coś, czym warto się przejechać i pobawić. Czeka tu na ciebie całkiem zręcznościowe wyzwanie i szereg misji, by przenieść rzeczy z punktu A do punktu B. Jak widać, wszystko może być ciekawe, jeżeli zamienimy to w grę. A ty co o tym myślisz? Jest to przepiękna gra eksploracyjna 2D, w której możesz wyruszyć w wędrówkę po wielu poziomach jako maleńka istota o imieniu Pip. Czyli jakby ktoś przeklnął, to on mógłby być cenzurą. Ale dobra, suchary na bok, bo nie przyniosłem sobie wody, a mam ci jeszcze wiele do przekazania. Każdy level to bujny krajobraz, piękny zarówno wizualnie, jak i tematycznie. Lecimy dalej. Mam tutaj dla Ciebie coś wspaniałego. Mistyczna gra na kanadyjskiej dalekiej północy. Jest to narracyjna przygoda typu point and click, obejmująca wiele epok. Wcielisz się w reporterkę, której celem jest zbadanie pewnej tajemniczej sprawy. Czas i miejsce? Arktyka, XIX wiek. Będziesz poruszać się w czasie, żeby odkryć powiązania pomiędzy wydarzeniami. Będziesz przechodzić od sceny do sceny, z epoki do epoki i doświadczać tej pięknej podróży, która tutaj na ciebie czeka. Chyba nie ma lepszej gry dla miłośników broni. Dla osób ciekawskich też to będzie ciekawy tytuł, bo czy wiesz, jak wygląda wnętrze na przykład miniguna? Tutaj się dowiesz. Rozłożysz na części i poskładasz do kupy wszystko. Tutaj dosłownie możesz wejść do pistoletu i zrozumieć jego działanie. Tą grę pokazuję mądrym osobom, które są ciekawe nowych rzeczy i tego, jak działa świat lub przynajmniej jego elementy. Ta gra odtwarza historyczne i współczesne przykłady geniuszu projektantów broni palnej.
Wow, jest to futurystyczna gra przygodowa point and click, w której główną bohaterką jest 9-letnia sierota mieszkająca w schronisku na dachu wieżowca mrocznej metropolii Neo-Berlin. Mamy rok 2062, miastem rządzą potężne korporacje, a roboty stały się wszechobecne w życiu człowieka. Nagle okazuje się, że ojciec małej zostawił jej ważną misję. Musisz pomóc jej zrealizować plan i uratować świat. Okej, a teraz mam tutaj dla ciebie symulator jazdy samochodem policyjnym na Androida, w której zobaczysz, jak oficjalnie wyglądają dni stróżów prawa, o ile w większości można ich tak nazwać. Sam symulator jest nieźle zaprojektowany, mapa ma niesamowitą skalę, nie będziesz jedynie siedzieć za kółkiem, będziesz ścigać przestępców, łapać ich i wsadzać do więzienia. Wiesz, co tu będziesz robić? Będziesz zarządzał poczynaniami różnych japońskich wojowników, których celem jest pokonywanie rywali. W każdym z trzech królestw tego wszechświata toczy się zaciekła bitwa, a ty będziesz brał udział w walce o władzę. Z każdym krokiem będziesz dokładał sobie nowe zasoby i ataki, które pozwolą ci tworzyć jeszcze bardziej zabójcze i widowiskowe kombinacje. Stawienie czoła wrogom i wyjście z tego cało będzie wymagało od ciebie też trochę strategii. Jest to taka planszówka, tylko że w telefonie. Rywalizujesz z innymi o tytuł króla. Delikatnie strategiczna rozgrywka, która dzieli się na tury rozdzielane rzutami kostek. Jest to produkcja pełna kar i nagród, darmowa, casualowa, epicka i pełna przygód gra z wieloma poziomami, zapewniająca niekończącą się zabawę, no chyba że zdecydujesz się pierdyknąć telefonem o ścianę, kiedy wkurzysz się na kolejną pułapkę na planszy. Zawsze byłem chucherkiem i gardziłem takimi sportami, ale dzisiaj jestem ich ciekaw. Może nie chce mi się grać w rugby na żywo, ale ten sportowy symulator zaspokoił moją ciekawość. Fajnie, że gra graficznie nawet trzyma poziom, bo to dodaje realizmu całej zabawie. Jeśli chcesz poczuć emocje w trochę innej niż piłkarskiej formie, to proszę bardzo. Twoim zadaniem będzie przejść przez niebezpieczne odcinki tras w tej szalonej grze. Musisz jak najszybciej pokonać tor lub jechać bezpiecznie, nie uszkadzając auta. Istnieje wiele różnych wariantów rozgrywki, a czeka na ciebie ponad 50 poziomów pełnych przeszkód i pomysłowych zagadek, których nie masz nawet szans się spodziewać. Fajna jest tutaj realistyczna fizyka jazdy i system uszkodzeń, które dodają smaczku i realizmu całej zabawie. Może nie jakaś odkrywcza, ale ciekawa bijatyka, w której jak widzisz dosłownie możesz poskładać swojego czempiona do kupy z wielu elementów, od głów do stóp. Graficznie tutaj nie ma przełomu, zdecydowanie zabrakło budżetu lub umiejętności, ale sama bijatyka na Androida zdaje sprawdzian. Możesz ją przetestować, jeżeli brakuje ci wrażeń. Na dzisiaj niestety to już wszystko, ale pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego. Yo!